To już drugi raz mieliśmy okazję spotkać się na zawodach jesiennych w Formule Suchej Muchy. Spotkaliśmy się na Bobrze z zawodnikami, którzy przyjechali do nas z całej Polski. W tym roku mieliśmy okazję gościć prawie 30 osób startujących w zawodach, które są bardziej w formule zabawy. Zgłoszeń było tyle, że ja liczyłem, że będzie między 30 a 40 osób, jest troszkę mniej, co nie zmienia faktu, że i tak się będzie dobrze bawili i mamy ich głęboko. <clears throat> Łowimy tylko na suchą muchę. Można używać dwie suche muchy, z tym, że sucha mucha to oznacza, że ta mucha, chociaż jej część, musi być nad wodą. Główna nagroda, którą jest bardzo fajna wędka, jest to nagroda za największą rybę złowioną, czyli może być to lipień, kleń, może być to pstrąg tęczowy, wszystkie ryby, które są w tej chwili, które można łowić, które nie mają okresu ochronnego.
Punkt apteczny.
Dobra. Zamykają sklep.
Tam jest głęboko.
Okres jesieni nad Bobrem, szczególnie tutaj listopada, połowy listopada, jest to okres intensywnego tarła pstrągów. W tym roku, ze względu na to, że woda w rzece jest dosyć niska, nie było intensywnych opadów, główne tarło odbyło się właśnie w głównym korycie i mieli wędkarze okazję obserwować gniazda tarłowe. Przy samym tartaku mogliśmy oglądać ryby trące się, dosyć duże okazy tych pstrągów, także to cieszy, że to naturalne tarło pstrągów, które jest chyba jedną z najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o populację pstrągów, cały czas się dość regularnie w tej rzece odbywa. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Słuchajcie, no powiem wam szczerze, że ja jestem z roku na rok coraz bardziej zadowolony z tych wyników. Dużo ryb było, naprawdę było dużo ryb. Trzecie miejsce, czyli już pudło. Rafał Pilczek, brawo! Gratuluję.
Legnica czołówka.
Słuchajcie, miejsce drugie. Wiesław Kamiński! Proszę bardzo. Gratulacje. Proszę bardzo. Zdrowia. Nie, solo.
Kolejny raz wygrał zawody nasz kolega ze Śląska Krzysiu Mróz, który złowił 12 wymiarowych ryb.
Po raz drugi z rzędu Krzysztof Mróz! Brawo!
Miałem przyjemność drugi raz gościć w Tartaku nad Bobrem. Drugi raz przyjechałem na zawody jesienny lipień Bobru w formule suchej muchy. No i drugi raz mi się udało je wygrać. No jestem bardzo zadowolony z mojego wyniku. Dzięki bardzo.
Zerknij tam oko proroka.
No recepta na zwycięstwo. Zasadniczo wczoraj mi się najbardziej ciemne quille sprawdzały. No to była chyba, no według mnie najlepsza mucha. No, zasadniczo ciemna mucha wczoraj chodziła.
No i słuchajcie, zwycięzcą zawodów, bo nie wiem, czy wiecie, ale generalnie główna nagroda i cała walka odbywa się tutaj o największą rybę tych zawodów. Wyobraźcie sobie, że jest to gość, który w tym roku zaliczył parę pięćdziesiątek pstrągów, walnął 60 pstrąga, wszystko na muchę. I jeszcze dzisiaj największego lipienia zawodów. A tą osobą jest Tomek Rachwał. Brawo!
Moja przygoda z piękną rzeką Bóbr rozpoczęła się <laughs> w tym roku. Za namową kolegów przyjechałem tutaj w maju i zaczęły się łowienie pstrągów. Okazało się, że tutaj są wielkie pstrągi, których <laughs> tak naprawdę długo, długo temu nie mogłem złowić. I mogę się pochwalić, że w tym sezonie <laughs> udało mi się złowić tutaj na Bobrze 3 sztuki powyżej 50 cm, a jednego całkiem ładnego, <laughs> który okazał się notabene największą rybą tego sezonu wędkarskiego i miał około 60 cm.
A se pojechał do Szwecji na nimfę se łososia 70 bali.
Proszę bardzo, Tomeczku.
No wiesz, bo tutaj nie mamy łososi, to musiał się ratować.
Gratuluję.
A największy lipień był ukoronowaniem tej wyprawy. Okazał się najdłuższą rybą zawodów i wygrałem dzięki temu tą edycję <laughs> tegorocznej imprezy.
Super. Proszę bardzo.
Brawo!
Bóbr jest cały czas piękną, dziką rzeką. Także zapraszamy jeszcze raz. Ja w swoim imieniu i w imieniu firmy Flyhouse.